Cześć wszystkim. Korzystając z okazji, że jutro jest zapowiadana bardzo ładna pogoda, aczkolwiek dzisiejszy dzień na to nie wskazuje. Trochę mnie chyba grypa dopada. Przez to obowiązki podwórkowe, było deszczowo. No ale niby ma być powyżej dwudziestu stopni, więc jest okazja przy okazji przetestować nową torbę, która do mnie przyszła z AliExpress. A przetestować w ten sposób, że po prostu naładuję swoją baterię, jedną z dwóch. Ogólnie dwie naładuję, żeby móc wyjechać w dalszą podróż, tak bym chciał spróbować przynajmniej jutro wyjechać. No nie wiem tylko, czy pogoda pozwoli. Ale do sedna. Przyszła mi torba z AliExpress, rzekomo ognioodporna i odporna rzekomo na wszystko. Wolałbym tego nie testować, ale powiem Wam, że wygląda naprawdę przyzwoicie. Zobaczcie. I wizualnie mi się podoba. Mamy tutaj u góry taki napis informujący, do czego ona służy. Zapinana fajnie na jeden zamek błyskawiczny z, z dwoma uszkami. Jakbyśmy chcieli z tej strony ładować, to mamy tutaj takie wejście do tej torby. I a tutaj z tej strony. I teraz tak przy okazji przypomnienie, jak należy ładować, czy to hulajnogę, czy rower, <clears throat> czy baterię do roweru elektrycznego. Najpierw wpinam się w moją naziemną stację ładowania. Jak sami widzicie, musiałem zastosować kiedyś przejściówkę, no bo pyta, pytaliście się mnie kiedyś, dlaczego, czy ja manetkę przekręcałem na, na lewą stronę z prawej. No nie, no manetka była z lewej strony. Tak samo wejście było takie typowo, no nie wiem jak to powiedzieć, typowo angielskie, że tak powiem. Całe szczęście, że taką przejściówkę udało mi się przy zakupie roweru uzyskać od siostry, bo by nie pasowało do naszego gniazdka, więc mam taką przejścióweczkę. To zarazem takie dwie przejścióweczki, bo ogólnie jak utrzymujemy rower, to mamy o taką wtyczkę, tak? No w Polsce nie mamy takich gniazdek. Więc musiałem zastosować taki adapter w adapter, który wkładam tak i dopiero następnie ląduje nasza, nasza wtyczka tak. O, i na takiej zasadzie dopiero mogłem podłączyć. I teraz tak, zapalamy to. Najpierw załączamy. Prąd płynie, zapaliła się dioda na zielono. I teraz Wam pokażę, co w środku mam. I zobaczcie. A w środku właśnie umiejscowiona jest, i znowu tak samo, jeżeli chodzi o torbę, którą dokupiłem do transportu tej drugiej baterii na bagażniku. Tak samo specjalnie taką torbę o takiej wielkości, która mnie interesowała, dokupiłem do ładowania baterii. I ja właśnie w tej torbie będę przechowywał. Możecie wszystko przechowywać. Baterie od rowerów, różnego rodzaju baterie od smartfonów, co tylko chcecie. Ale mówię, ja nie testowałem, czy ona jest ognioodporna. Wolałbym nie testować. Macie tutaj takie rzepy. Nawet możecie transportować sobie tą torbę. Fajnie się ona, że tak powiem, utrzymuje. Tutaj sobie możecie zapinać w rzepy tą baterię. No dla mnie to nie jest potrzebne, no bo ja tylko nigdzie z tą torbą ja nie podróżuję. W każdym bądź razie bateria włożona. Tutaj, żeby wszystko było szczelne w razie, nie daj Boże, czegoś. Patrzcie, przechodzi nam tutaj kabelek. No i tak, jeszcze raz mówię, dioda jest zielona, prąd płynie, załączamy. Dioda zapaliła nam się na czerwono. No i cóż, torb-, bateria w torbie nam się sobie ładuje. My sobie śmiało zapinamy na te zamki. O, no się rozpogadza, to może coś z tego będzie. O, żebym tylko się nie rozchorował. O, i zobaczcie. Torba jest zabezpieczona. Bateria w torbie znaczy jest zabezpieczona. Tutaj domykamy nasz rzep. O, wszystko pięknie, ładnie się ładuje. Oczywiście w opisie filmu zamieszczę Wam link do tej torby. Miałem taką troszeczkę nieciekawą przygodę, ponieważ zamówiłem pierwotnie inną torbę. Sprzedawca trochę, tak, no oczywiście na AliExpress, sprzedawca trochę się mijał z wysłaniem towaru. Zażądałem zwrotu gotówki. Przy AliExpress mamy tak samo jak na Allegro pomoc. Napisałem do, e, o pomoc, no i zobligował się rzekomo ten sprzedawca e, wysłać, co prawda w maju, ale ma odesłać mi gotówkę, bo prosiłem, żeby na poczet tego wysłał mi inną torbę. No niestety nie wysłał, więc wiecie jak to jest, a ta torba mi przyszła w ciągu pięciu dni. Zakupiona u innego sprzedawcy i chyba wyszło nawet lepiej, bo mam nadzieję, że dostanę zwrot gotówki. Tam nie była jakaś kosmiczna kwota, ale jeszcze ta torba to jeszcze mi wyszła taniej niż tamta, którą pierwotnie zamówiłem. O, i macie jeszcze tutaj, sobie zapinacie na rzepy. O, zobaczcie, jest taki rzepik, to jeszcze później sobie poprawię. I o, możecie sobie z tą torbą podróżować.
Na upartego, nawet gdybym nie miał tamtej typowo transportowej torby do baterii, nawet i tą mógłbym użytkować podczas y, korzystania z tej baterii w trasie. No, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Przy okazji chciałbym się wypowiedzieć na temat lusterek, co był temat poruszony. Jeden z kolegów mówił, że mu ta czerwona część odpadła, że ona jest na wcisk. Ja się wyraziłem w ten sposób, że ona jest na gwint. Wchodziło mi dokładnie nie ta część rozprężająca, co wkładamy lusterko i podkręcamy, żeby ono nam nie wypadło z kierownicy. Zobacz kolego, mi chodzi w ogóle o, o tą całą, patrz. Widzisz? Ja tutaj mam gwint. I tutaj właśnie wyjmujemy, wymieniamy, zrobię ostrość, o, i wymieniamy tutaj baterię. Ale to wszystko tutaj, o, jest na gwint. Ja nie mam tutaj na wcisk. Zobacz, ja to zakręcam. O. I dlatego nawet, o, zobacz, zobacz. Widzisz? Dlatego nawet jest tutaj takie użeberkowanie na tym plastyku, żeby móc swobodnie to odkręcić i wymienić baterię. Więc jeżeli ty miałeś na wcisk, <clears throat> to widocznie inny model ci się trafił. To tyle. Trzymaj się.